W moim kanale dzisiaj będzie druga część Lenka i Maja same w domu, więc bez przedłużania chodźmy do odcinku. Uff, no dobra, schodzę. Kuki, cicho bądź. Muszę Lenkę obudzić. Ja cię, kolejny dzień, dzisiaj poniedziałek. Ech, no dobra, idę w piżamie. No dobra, chodź, Kuki, pójdziesz ze mną się ją obudzić. Tak, tak. Dobra. Lenka, wstawaj. Co? Co chcesz? No wstawaj. No wstawaj! Nie będziesz mi mówić, co mam robić. Ja mogę spać ile chcę. A właśnie, że nie. A właśnie, że tak. Chodź, wstawaj i tak. Masz stać, bo zadzwonię do baby. A bab do jej numer. Doskonale o tym wiesz. No dobra, już wstaję, dobra. I nie zrób tego burdelu tak jak wczoraj. Jejku, co ci tak szkoda tego burdelu? Bo potem muszę ja sprzątać. Ale ja wczoraj sprzątałam. No i co, ale prawie nie posprzątać. No i co? No i to, ubieraj się. Ja cię... Ta dziewczyna mi wkurza. Dobra, siadaj tutaj sobie. Włączę ci ten. Dobra, idę się ubrać. Muszę się ogarnąć. Zrobię sobie dzisiaj kąpiel w sumie. No dobra, więc może dzisiaj szczotkę muszę się ogarnąć najpierw szczotką. Dobra, dobra, dobra. Mhm, dobra. I teraz płyn. Tu, tam, y, dobra, to ręcznik, to yy, swój ręcznik, dobra. No jestem gotowa, mogę się przebrać w ręcznik. No i dobra, teraz do wody wchodzę. Teraz muszę się umyć. Yy, dobra. No dobra, dobra. Dobra, jeszcze teraz płyn na włosy. Dobra, teraz umyję sobie włosy. Dobra, teraz jeszcze tutaj umyję sobie brzuch. Dobra, tu twarz. Dobra, no i dobra. No i myślę, że wszystko już gotowe. Mogę wychodzić z wanny, tylko sobie wytrę włosy. No i dobra, już mogę. Dobra, jeszcze się wytrę. Teraz muszę sobie to pochować wszystko.
Dobra. Okej, dobra, tutaj płyn, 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 płyn. Tu ręcznik. Teraz muszę się przebrać. No i dobra, to ja idę teraz sobie odłożyć i zaraz dam Kuki jeść tobie. No już, już, idę, idę, Kuki. Dobra. W zeszycie mam coś domowego, bo w sumie, no, ale w sumie mam ferie, to po co myśleć o zadaniu domowym w ogóle? W ogóle na ferie pani nam nie zadawała. Ale jeszcze szczęście mamy, że nie zadawała. Kuki już ci daję. No już, już. Dobra, Kuki, Kukiś, mam tutaj dla ciebie. Tak, Kukiś, teraz idę do Mai. Teraz idę do Lenki. Zobaczymy, czy się ubrała. Zobaczymy. Maja, Lena ubrała się. Lenka, jak już! Nie rzucaj smoczkiem. No dobra, no niech ci będzie. Co mam się ubrać? No, ale w co chcesz? Możesz mi dzisiaj wybrać. Naprawdę? No, możesz. Nagle taka jesteś spokojna. Przestań, bo mnie rozcieszysz! Dobra. Żebyś nie rozwaliła znowu w burdelu, nie zrobiła. Może być twoja ulubiona? Tak! Mm, dobra. Tylko sukienkę to w niedzielę miałaś ubrać, ale to nie ubraś tak. Daj mi jajko dzisiaj. Dobra, chodź. Da, smaczka. Dobra, chodź. Czapkę! Nie no, no czapkę! No. Jejku, a nie spinki? Nie! Dobra, dobra. Ciekawe, to ciekawe. Czemu ty się tak drzesz? A ja się tak na co dzień drze. A, zapomniałam. No tak. Siadaj tam, ja idę. Oglądnij se. A ja, ja nie chcę tego. Czemu? Bo ja chcę moje rybki. Dobra, czekaj, zaraz ci włączę te ryby. Chcesz kotka? Mm, ale to tylko... A, to chcę! To chcę! Dobra, dobra, dobra. A, a, kuki. No, dobra. Dobra, teraz muszę włączyć komputer. Hmm, dobra, napiszę Messengera do mojego chłopaka. Może, może coś już przygotowuje się na moje walentynki. Hmm. O, hej, Kuba, hej, Kuba. Hej. Hej, no hej, hej. Hej. No hej, jak tam u ciebie?
No wszystko dobrze. To słuchaj, może przyjadę do ciebie w walentynki, czyli za dwa dni są walentynki.
Dobra, dzięki. Dobra, papa. Pa. Ajejku, ale się cieszę. Dobra, będę musiała na tą stylówkę jakąś ubrać. Hmm, tylko jaką stylówkę?
Będę potem myśleć. Dobra, idę do Lenki. Lenka! Cio! Yy, może pójdziemy dzisiaj na spacer jakiś? Może co? Yy, na... Albo może nie, nie, nie. Albo może nie, nie, nie. Ja nic nie mówiłam. Ci, ja chcę, ja chcę, bo rzucę tapką. I tak wyrzuciłaś. Ech, no dobra, pójdę z tobą na ten spacer. Juhu! Tylko musisz się przebrać, bo jest zimno dzisiaj. Wiem! Kurtkę. No dobra. Dobra, to ja ci wyciągnę tą kurtkę ze szafy. Dobra. Ale jajko bierzesz? No. Yy, dobra, to gdzie ty masz kurtkę? Tu! A, no tak, zapomniałam. Dobra, biorę ci tą kurtkę. Dobra, już masz ubraną tą kurtkę, chodź. Dobra, dobra. Chcesz to? Nie, ja czapkę. Dobra, ojejku. Ej, Maja, zabrałaś mi moją czapkę. Nie, zabrałaś przed chwilą. No dobra, ale przed chwilą, no chodź już. <clears throat> Czekasz na mnie tutaj grzecznie, rozumiesz to? Tak! Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że Lenka znowu nie wybryknie. Dobra, to ubieram dzisiaj. Dobra, jeszcze się tutaj pomaluję. Tymczasem, co robi Lenka? Ha, ha, ha. Przecież jakby była Lenką, to by nie byłam ja, jakby nie zrobiła pranka Mai. Pójdźmy do niej i zobaczmy, co robi. Dobra, muszę to przygotować. Hmm. Co ona tam robi? Idealny czas, żeby jej zrobić pranka. Hmm, tylko czym czasem z czym? Wiem. Po cichutku. Hmm, no dobra, o, tu ma plecak. Długopis. Nie no, za słaby by był ten prank. Wejdźmy tu. Poczekajmy. Dobra. Ach, no dobra, jeszcze sobie wezmę cukierka miętowego, żeby sobie oświeżyć buzię. O, dobra. Hmm. Idę jeszcze do toalety. No i dobra, droga wolna. Hmm. Wejdźmy tu. Iu. Ała! Co się tam dzieje? Jejku, co ty zrobiłaś? Nic. No to czemu płaczesz? Czemu byłaś na mojej szafce? Lenka, czy ty mnie śledziłaś? Lenka! No dobra, chciałam ci zrobić pranka, ale nie wyszedł. No ale no to nie idziemy na spacer, bo przecież twoja noga. Leje ci się z niej krew.
Mm, boli. Wiem, że boli, bo co masz szczypieć? No szczypię. Wiem. Chodź, idziemy. Ja cię, Lenka, ty to masz talent do takich rzeczy. No wiem, gdzie mam talent. Ja cię kręcę, Lenka, przebieraj się. Lenka, połóż się. Dobra. Jejku, ja nie mogę. Lenka, co ty narobiłaś? Zaraz przyjdę. Ja cię, Lenka, ty to masz talent. Idę po ręcznik. Dobra, wzięłam takie specjalne dla dzieci, taki, no, dezynfekcji, do dezynfekcji. Lenka, chodź. Mm, boi, ała. No chodź, chodź. Nie, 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 ja nie chcę tym dezynfekcji. Ale to jest dla dzieci, nie będzie boleć. Au, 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 nie. Masz tu zimne. Mm. Au, au, boli. Ach, za trzy dni. Dryn, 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 dryn. Ho? Czekaj, Lenka, trzymaj tamto, a ja idę zobaczyć, kto dzwoni. Pewnie mama. Dryn, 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 dryn. Nie? Dobra, odblokuję. Halo, mamo, no co tam? Kochanie, bo mam złe wieści. Pani mi mówiła od sklepu, że jedna pani kasjerka zachorowała, więc muszę zostać jeszcze na jeden dzień, czyli wrócę dopiero we środę, nie, we czwartek, tak, we czwartek niestety. Wiem, jak ci to strasznie będzie źle. Co ty mówisz? Że Lenka... Jak to? Jejku. No ale to, no masz prawdę, mówisz prawdę, że u Lenki to normalne jak spadnie, no wiem, dobra, ale niestety muszę zostać jeszcze na jeden dzień, więc dopiero we czwartek wrócę. No wiem, no dobra, pa, całuję mamusia, pa, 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 no pa.
Ach, no jejku. Tymczasem w domu. Jak to, mamo, jeszcze do? Ja cię do czwartku? Ja cię. No dobrze, pa, mamo, pa, całuję, Maja, pa, pa, no pa. Ach, idę do Lenki, ciekawe jak tam sobie radzi. Maja, Maja, już idę, ci, ci, cicho, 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 i jak? Boli, no wiem, trzeba jeszcze, ała, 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 no wiem, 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 że boli, trzeba teraz przytrzymać. No dobra, idę ci to umoczyć, a ty tutaj sobie polewaj delikatnie. Ech. Dobra, umoczyłam jej, to teraz idę. Kuki zaraz. O, masz tutaj. Mm. Ała. Wiem, wiem, masz. Mm. Dobra, myślę, że ci wystarczy. Teraz ci wytrę. Ech. Dzięki, Majo. Idź się prześpi. Ech, no dobra. Schowam teraz to i ten płynik. Dobra. Teraz pójdę do Kuki. Cześć, Kuki. Chcesz już jeszcze? Jeszcze nie ma pory na kolację. No dobrze, wyjątkowo ci dam. Masz tutaj, Kukiś, masz. Tak, Kukiś grzeczny, Kuki. Tak, tak. No, dobra. Ech, czekam, może Lenka przyjdzie tu. Tymczasem u Lenki. Mm, dobra, idę do Mai. Dobra. Idę do Mai. Ciekawe, co robi. Oj, mój smaczek. O, hej Lenka, poczułaś się już lepiej? No, lepiej. Chodź tutaj sobie siadaj. Kuki też. Tak, Kuki też. Mhm. Dobra, to ja idę do pokoju. Będziesz tu grzeczna? Mhm, będę. No dobra, grzeczna dziewczynka. Lenka grzeczna. Ach, dobra, wyłączę to. Yy, dobra. Hmm, teraz muszę się pouczyć angielskiego. Za niedługo kończą nam się ferie, a ja jeszcze nie skończyłam. Więc...
No nie!
Tymczasem wieczorem. Ho? Już wieczorem? To co robi Lenka? Idę sprawdzić.
Udało mi się! Jest!
Hmm. Tymczasem u Lenki.
Idę do Lenki. Ho? Ojejku, jak słodko śpi. Nie będę jej budzić. Kuki, zejdź. Chodź, chodź. Mm, co? Musimy się umyć. Dobra. No odłożę teraz ci smoczka i chodź. Muszę ci przygotować kąpiel. Czym? A to jest do dezynfekcji. Tu. Y, dla ciebie tu jest i taki szamponik do włosków. Y, jeszcze szczotkę weźmiemy. Tu. No i dobra. No i jeszcze ręczniczek na buzię. No i dobra. Przebieraj się. Znaczy rozbieraj się. Dobra. I teraz do wody chodź i ja cię umyję. Dobra. Tu włoski. Dobra, jeszcze tamten płynik wezmę ci. Dobra, cyk, cyk, cyk. No i dobra. Dobra, i teraz chodź, wychodź z kąpieli. No i teraz ci uczeszę włoski. Dobra, wytrzyj sobie buźkę. No i daj. I tu jeszcze szczotka. Idę ci po piżamkę. A ty czekaj tu. Dobra. Dobra, wezmę tą piżamę. No i dobra, zamknęłam szafę, no to teraz idę do Lenki. Lenka, mam już ubran y, piżamkę, bierz ją. Dobra, ubrałaś się już, to ja odłożę tu i jeszcze ubranko twoje, chodź. I idziesz już spać, tak? Mhm, tak. Dobra, i teraz bierz tutaj jajeczko. Dobra, idę ci po smoczka jeszcze. Okej. Dobra. A, Kuki, zaraz dostaniesz kolację. Kukiś, masz tutaj. Dzięki. Pa, dobranoc, Maja. Dobranoc, Lenka, dobranoc. No dobra, Kukiś, już daję ci. Już ci daję kolację. No już, już, już masz. Dobra, Kukiś, poczekaj tutaj, ja zaraz przyjdę, idę się myć. No dobra, trzeba się przygotować do kąpieli. Mm, tu mam. Okej, szczotkę to sobie już uczeszę włosy. Dobra, tu mam, tu schowam tą szczotkę, biorę płyny, płyny biorę, dobra, tu pyk i tu. Dobra, i mogę się przebierać. Roz... No i dobra, teraz mogę wchodzić do kąpieli.
Dobra. Umyję sobie włoski dzisiaj też. Mam krótkie włosy, więc... Dobra, wytrę sobie włosy, buzię, ręce, tu. Dobra, wychodzę z kąpieli i się wycieram. Dobra, i teraz muszę iść po piżamę. Piżama, piżama, dobra, biorę piżamę. Dobra, mam już piżamę i teraz muszę się tylko przebrać. No i dobra, teraz ręcznik muszę odłożyć. Pyk, pyk, teraz płyn. Jeszcze tu ręcznik, tu jeszcze jeden płyn. No i teraz ubranie biorę. Dobra, mam ubranie, więc teraz idę je odłożyć. Uff, idę po kuki. O, jeszcze schowam to, bo zapomniałam schować. Dobra, tu zeszyt. Idę po kuki. No już, kuki. Chodź cicho, bo ja muszę kuki już iść spać. Idziemy. Uff.